Alpaka o imieniu Ballerina z francuskiej miejscowości Saint-Chamond wzbudziła w Polsce sporo sympatii. Odpowiadając więc żywotnim potrzebom społeczeństwa, przybliżamy sylwetkę tej młodej damy, która przewidziała zwycięstwo Polaków w ćwierćfinale z Portugalią. Alpaki pochodzą z Ameryki Południowej, żyją na wysokości ponad 4000 metrów, jeszcze wyżej są cenione za wyjątkową wełnę.
Very elegant animals, a little bit reserved. They stand back, they don't come up and come up for a cuddle. They like to stand back and look at humans, but they're very curious. So they like to be around us usually when we're doing something.
Ballerina jest alpaką typu suri, ma jedwabiste loki, choć akurat chwilowo może czuć się nieco ogołocona. Przypomnijmy, jak wytypowała zwycięstwo Polaków. Czy Ballerina dobrze przewidziała zwycięzcę meczu z Portugalią, przekonamy się już wkrótce. Nawet jeśli się pomyliła, nie grożą jej poważne konsekwencje.
In their own country, they use them for meat because they don't have very much choice. They don't have other animals. So they eat the older ones. We don't here because we pay a lot of money to have very good genetics, to have the very best wool. We have so much to eat here. We don't need to eat alpacas. Yeah. <laughs>
Alpaki żyją ponad 20 lat, więc przed baleriną jeszcze przynajmniej kilkanaście lat życia. Pozostaje nam mieć nadzieję, że to sympatyczne zwierzę weszło właśnie na nową ścieżkę kariery. Choć jej wybór traktujemy nieco z przymrużeniem oka, warto kibicować tej alpace, by tak po prostu miała rację.